Ile się tego zielenia zostało?
Bardzo serdecznie. No to teraz tak, robimy sobie alterierka, podchodzimy o tutaj do takiego białego kółka, klik, kółka, klikamy E. No i sterujemy D, A, prawo, prawo, lewo. I jak przytrzymamy spację, to maszyna się nagrzewa.
A co ty robisz?
Arteriera, e, poradnik. No to jedziemy tak i musimy jechać po tych białych kreskach. Końcóweczkę. Tak to nazwę, to ostatnia prosta. Musimy, musimy mieć cały zielony pasek. Dobra. No i mamy w ekwipunku o taką koszuleczkę. Za jedną taką koszuleczkę dostajemy tysiąc trzysta dolarów. No. I teraz wychodzimy sobie. Wsiadajcie auto do auta, albo nie musicie, klikacie sobie F trzy, kontrakty, alterier, punkt zawsze odbiorczy i jedziemy. Jesteśmy tutaj już w kółku. Wjeżdżamy w te białe kół-, kółko, klikamy E. A, no to musimy wyjść. I klikamy E. No i udało się dostarczyć.